Warsztaty. Spotkanie z energoterapią jest to przestrzeń, którą wykreowaliśmy dla wszystkich, którzy chcą poznać różnego rodzaju techniki samouzdrawiania, po to, żeby doprowadzić do równowagi w swoim ciele, ale też jak uzdrawiać innych. Używamy energii, dlatego energoterapia, pokazujemy tą energię, wiele osób jest zachwycona, nie widziała nigdy w życiu czegoś takiego, wiele osób czuje to, wiele osób doświadcza, wiele osób pozbywa się bólu lub traum po prostu na pstryknięcie palcem. Uczymy, przekazujemy wiedzę, trenujemy bioenergoterapeutów, no i w przyszłości stworzymy wspaniałą grupę osób, które będą pomagać innym Polakom.
Witajcie, jesteśmy na warsztatach energoterapii w Braniewie. Powiem tak, jest niesamowita atmosfera, wspaniali ludzie i to, co tutaj się wydarza, to przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania, także polecam każdemu przeżyć taką przygodę.
No tutaj to jest rewelacyjnie. Przede wszystkim uczestnicy, to jest Mistrzostwo Świata, najwspanialsi ludzie, a nasi mistrzowie, najwyższa liga, naprawdę. Wszystkim polecam takie wyjazdy, to z butów wyrywa, czego można się tu dowiedzieć.
Na naszym pierwszym turnusie energoterapii w Braniewie razem z naszą całą ekipą, czyli Stasią, Czesią, Ireną, Grażynką, Teo, Gienią i jeszcze Gosią, robimy posiłki witariańskie, czyli wszyscy jemy na surowo.
Spotkaliśmy się tutaj, aby poprawić jakość swojego życia na każdym możliwym poziomie. Dotykamy tutaj obszaru zarówno biologii ciała, jak i psychiki naszego mózgu. Ale idziemy też o krok dalej, ponieważ rozmawiamy o tym, czego nie widać, czego nie można dotknąć, czyli o energii, która jest wszędzie wokół nas.
Zdrowa, jest zdrowa, jest zdrowa, jest zdrowa, jest zdrowa, jest zdrowa, jest zdrowa.
Te warsztaty to wyjątkowa okazja, żeby spotkać się ze sobą, z innymi, aby otrzymać to, czego potrzebujesz.
Witajcie, cześć, mam na imię Małgosia. Dlaczego tu jestem? Polecam każdemu. Inspiracja, motywacja do zmiany, osiąganie swoich celów, rozwój jest fantastycznie, a przede wszystkim środowisko, w którym możesz się rozwijać, masz wsparcie, masz inspirację, jest super. Zapraszam, bądźcie z nami. Pa!
To, co się dzieje tutaj, to jest coś pięknego. Tego nie da rady opisać słowami. To po prostu trzeba przeżyć.
Cześć wszystkim! Cieszymy się bardzo, że gościmy tak wspaniałą ekipę u nas w osadzie.
Tak, były to przepiękne warsztaty wypełnione multum energii. Mariusz jest u nas już po raz drugi i mamy nadzieję, że zawita jeszcze raz.
Jestem w Braniewie na pierwszych warsztatach energoterapii. To, co się tutaj zadziewa, to jest nie do opisania. Po prostu brak mi słów. Przeszliśmy przed chwilą proces uzdrawiania i poszło taką energią na wszystkich, że tylko to zanieść do domu i uleczać naszych bliskich, naszych znajomych, wszyscy, którzy na to wyrażą zgodę. A warto, bo naprawdę możemy się pozbyć wszystkich chorób, że tak powiem. I to jest niesamowite, co Mariusz dla nas robi. Mariusz jest wspaniały, wspaniałą osobą. Dziękuję mu, że mogę tu być i że dzięki niemu się rozwijam, bo to zaczęło wszystko się od niego. Serdeczne dzięki.
Burn away your fear.
Let the wind blow into your life such faith and trust. Oh, let the earth hold you, take care of you, nurture you. Oh, the power of love is here now. The power.